Siemaneczko widzowie, z tej strony Zimny Kwachu. Dziś, dzisiaj gram niestety sam. Bez Franka Zalasa, ani bez Emila. No, niestety, ale lecimy sobie na samotne schronisko. Yy, wydaje mi się, że tutaj będzie spoko miejscówka. Rzadko tutaj latam, ale... No ale przybyłem na tą miejscówkę. Nie zapomnijcie widzowie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i suba na tym kanale. Przepraszam was, że nie było tak długo filmiku, ale już będą często filmy. Przez jakiś czas nie nagrywałem, bo niestety komputer mi się zepsuł. No nie miałem jak dla was widzowie niestety nagrywać. No. Ale teraz już mam naprawiony komputer, więc stale będę dla was widzowie nagrywał. Budował. Bici. O, ziomeczek też ma kałacha chyba. Widzowie, nic nie tra... Dead! O, widzowie, ziomeczek. Dostał plombę. sto pięćdziesiąt jeden. Ale ziomek spami. O, słaby bambiczek. Dwubeltówka. Wziąć się czy nie wziąć? Nie biorę. Nie lubię dwubeltówki, widzowie. Nie umiem po prostu z niej grać. Ona ma tylko dwa naboje, jakoś mnie nie przekonuje ta pompa. Zdecydowanie nie jest ona stworzona dla mnie. Kruki! Biorę ziomeczek. O! Bambici. Bambici! Chodź tu, kurde. Nie spam. Nie spam tak, ziomeczku. Ziomeczku. Ja się dzisiaj rozgrzewałem. O kurde. I co on spami? Ziomeczek co spami. Dostał? U zero ma! Podchodzimy na blisko, podchodzimy na blisko, widzowie. On na blisko nie ma ze mną szans. Sobie zboksuję go. Specjalnie dla was go zboksuję i go skilofuję. Dla was. Pika, spika, ziomeczku. Ten bambiczek jak? O kurde, ej, widzowie, co tu się dzieje? Ojojoj. Dobra, bierzemy w takim razie. Jest apteczka. Widzowie, podleczymy się szybko apteczką i idziemy na to. O kurde. Może jednak się nie podleczymy.
Co tu się widzowie dzieje? Masakracja. Wychodzę na dach i go ładuję z dachu. Nubici. Ty gdzie jest ten pan Nubici? Widzę. Dostał, zero ma. pięćdziesiąt cztery minus. B. O! Widzowie, on ma totalne zero. Chodź tu. Ziomeczku. Minus sto. O kurde! Gdzie dostałem snajpę. Nie za dobrze. Nie za dobrze. Wow, wow, wow. Musimy uważać, musimy uważać. Ziomeczek tutaj w nas ładuje R P G. Tam jest ze snajpą. Kurde, no. Zrobię. Tam jest lód. Tam jest krzak. Z góry go ładuję. Oby to widzowie wyszło. Oby. Jeśli dobrze widziałem, to tutaj gdzieś był ziomeczek krzak. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Zauważył mnie. O, ale dostał, ale dostał. Jaki nu... O, jaki Nubici! Dziękuję, panie Nubici, za taką dostawę. <clears throat> Biorę sobie ogółem pistolecik zamiast tego, yy, zamiast, yy, zamiast kałacha. Bo ten pistolecik też jest całkiem spoko. A do kałacha prawie w ogóle nie mam naboi. Więc jak na razie widzowie nie ma co. Jo, ale zrzut mam blisko. Sobie wezmę ten zrzucik. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Drugi R P G. No nie. Kur... No, przynajmniej rękawica. I trochę naboi.
Widzowie, widzę ich. Widzę tutaj panów nubiczów. Wjeżdżam na jednego. Patrzcie to, widzowie. Ładujemy R P G. Dostał sto trzydzieści, zero ma. Ma white. Znaczy się crack. dwadzieścia cztery. Widzicie? O kurde! Dlaczego oni się nie mogą bić? Tylko ja się muszę bić. Bez sensu. Niech oni się biją, ja pójdę na trzeciego. Oni się biją! <laughs> Top dwa. Widzowie, muszę to wygrać. Jeśli zabił przeciwnika, jeśli zabili tego ziomeczka, który miał snajpę, to jest najlepiej. No. Tak! Widzowie! Udało się! Udało się, widzowie! O tak! Oh yeah, boy. O tak, widzowie. O tak! Ale mu załadowałem z tego R P G. Ale mu załadowałem.